Hej moi drodzy, dzisiaj ja dosłownie na chwilę takie krótkie zakupy ogrodnicze Wam pokażę. Tutaj jak widzicie przede mną jest dwa woreczki ziemi, na razie po dziesięć, po dziesięć litrów, bo jeszcze papryka i pomidory nie są do, do pikowania, także jak będzie mi trzeba, to sobie dokupię. Po prostu zechcę przepikować selera i jeszcze posieję pomidora, zaraz Wam pokażę, i paprykę czerwoną, bo mi w ogóle nie, nie zeszła czerwona papryka. I tutaj Wam jeszcze pokażę, kupiłam takie palety wysiewowe. Jest tutaj tych palet trzy sztuki. Jest tutaj czterdzieści tych, tych komórek w tych paletach. A co powiem Wam, tutaj tak mamy, tutaj może położę. Kupiłam paprykę czerwoną, jeszcze ją wysieję. Papryka jakaś iga. Jeszcze mi zostało właśnie jedno opakowanie z tej papryki, co kupowałam wcześniej, ale ona mi nie wzeszła, więc dzisiaj byliśmy w sklepie ogrodniczym i kupiłam, to jeszcze ją wysieję. I co mi się udało właśnie jeszcze znaleźć? Udało mi się znaleźć, kupić pożądany przez wszystkich ogrodników, może tutaj ostro złapię, pomidor San Marzano. Wszyscy, że tak powiem, chcieliby mieć tego pomidorka, a u nas akurat są dostępne te pomidory. I ja sobie za chwilę te pomidory wysieję. W dzisiejszym właśnie, w tym momencie, w tej dzisiejszej, że tak powiem, sytuacji, nie wiem, co się ogólnie dzieje w, przy tych większych miastach i w ogóle ludzie płaczą, że nie ma produktów spożywczych, nie ma drożdży, a jak wcześniej, kto jest na bieżąco, pokazywałam, u nas są drożdże, są nasiona i nawet y, pomidory San Marzano pod osłony, pożądane przez wszystkich ogrodników. Nie wiem, czy widzicie cenę na czerwonym dwa, dwa sześćdziesiąt pięć takie opakowanie tych pomidorków. Wszyscy chwalą sobie pomidory. Ja jeszcze powiem Wam szczerze, nie miałam tych pomidorów, ale po prostu na filmach na, na YouTubie widzę i oglądam. Są one bardzo plenne, dobre są. Mówią do suszenia, na przeciery. W sumie tutaj piszę na przetwory i do suszenia, więc widząc, że są u nas, nie zastanawiałam się, tylko sobie jeszcze wzięłam opakowanie tych pomidorków. Ja sobie je za, za chwilę wysieję.
I one jeszcze mają czas na wzejście, bo jest praktycznie przecież koniec już lutego, także one sobie jeszcze dadzą radę i jeszcze do tego właśnie tą paprykę, bo w ogóle mi czerwona papryka nie zeszła, jakieś były nasiona felerne, rozgrzebałam tą ziemię i okazuje się, że te nasiona tak napęczniały wodą i one po prostu pękały, po prostu powyrzucałam to, tą ziemię z tych pojemników i zasieję jeszcze na nowo tą, tą po prostu paprykę. I to takie moje, moje małe zakupy dzisiaj, tak króciutko do Was. I takie paletki wysiewowe. Ja sobie będę musiała zorganizować jakiś po prostu stół dodatkowo przy oknie. Myślę, że głównie tutaj pójdą, bo one są takie większe komory do wysadzania. Na początek pewnie papryki, bo one będą większe. Pomidory to pewnie w doniczki już pójdą docelowo. Może jeszcze tutaj pokażę. Tutaj mam właśnie część jeszcze. E, tutaj sobie poza kamerami przepikowałam część selera. Jeszcze miałam jedną taką wielodoniczkę. Na razie tutaj stoi, stoi w kuchni. Ja dzisiaj pewnie się też zajmę pikowaniem selerów. Ogólnie teraz u mnie wszędzie miszmasz z tymi roślinami. Tutaj widać szczypiorki. Szczypiorek, cebulkę chłopaki sadzili. Tutaj też widać już ładnie rośnie, też mogę pokazać. Ta, którą tu wcześniej pokazywałam, też w którymś filmie w takiej wytłaczance. Cebulę dymkę chłopaki posadzili, jak widać już wypuszcza szczypior. No cóż, to dzisiaj chyba tyle z takich, takich dobrych, dobrych wieści. Jak widzicie, cieszę się, że mam tego pomidorka, o którym każdy tak mówi. U nas, jak widać, można wszystko kupić. No cóż, żegnam się z Państwem. Pa!